Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie pooglądać TikToki z Brawl Stars. Dawno nie było, moi drodzy, TikToków, parę osób się pytało, kiedy kolejne odcinki z TikToków. Było troszkę więcej Squad Busters, moi drodzy, dzisiaj też na główny kanał wleciał odcinek, jak pobrać Squad Busters, więc kto z was jeszcze nie wie, no to zapraszam na główny kanał, wpadajcie, moi drodzy, tam się dowiecie właśnie, jak tą gierkę pobrać. Zanim jeszcze zaczniemy, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, żeby być na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić. Lecimy po 100 tysięcy na tym kanale do końca tego roku. No i wiadomo, kodzik Panda w sklepie w Brawl Stars oraz też w Squad Busters, bo już teraz, jak moi drodzy oglądacie to najprawdopodobniej jest Star Busters, chyba że coś im się popsuło i nie ma jeszcze Squad Busters, ale raczej jest, więc tam też działa mój kod. Pamiętajcie o tym, a my już przechodzimy do TikToków. Dobra, więc mamy tutaj pierwszego TikToka. Co tutaj się wydarzy, moi drodzy? Okej, oj, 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 oj. No dostał na łeb, no dostał na łeb tutaj ten Leon, no nie ma co gadać, że tutaj został znokautowany przez te Piperki. Ale unlucky człowieku, aż trzy Piperki naraz go trafiały. Dobra, jakiś spocony kolcik widzę, że tutaj jakiś edit potężny. Dobra, naklepał już jednego, zaraz drugiego naklepię. Stu go jeszcze tu bije. Ja tak nie umiem grać koltem właśnie, ja nie wiem, jak oni to robią, oni są jacyś powaleni. Te spoceńce na tych koltach to oni są jacyś nienormalni dosłownie. Czy on ma muzyczkę z Minecrafta? Tak, on ma muzyczkę z Minecrafta w ogóle, nie mogę. Nieźle widzowie, muzyczka z Minecrafta mu tam leci w tle. Dobra, dobił to bardzo ładnie, no niezły wariacik. 7 par cubów ma, no to dosyć sporo, uleczył się tu. To jest pewnie ta sama gierka cały czas, tylko przycięta. Oj, musi teraz uważać, no teraz może dostać na łeb. Teraz może dostać na łeb, musi naklepać. Piperkę w sumie ja bym pierwszy naklepał, no. Piperka myślę, że okej, dobra, ładnie naklepał. Musi jeszcze tutaj pouciekać, zbierze to. Dobra, jak on się rusza w ogóle, ty, no niezły wariacik. No i co, przeżyje to? Naklepał tego i został mu ten ziomeczek, naklepie go, kręci się jeszcze, nie mogę. No niezły wariacik, dobra, no i Angelo nic nie zrobi na blisko. Ładnie, ładnie. Ładnie to rozegrał.
If you're not in a club, join a club.
No serio, no już jest mem, to już każdy wie. <laughs> Bedoes zrelował, widzowie. Dobra, co tutaj się wydarzy? Okej, Dynamike poskładał. Nie, ty debilu odskoczysz, no właśnie. <laughs> To jest POV, kiedy chcesz być jak w edytach i ci nie wyszło. No niezły wariacik. Okej, tutaj co się dzieje? Wygrali pierwszą rundę. Oho, oho. Niezły kolcik. Jeszcze lepszy niż tamten, nie? Ale mocno. Nosik, no dej, dobra, nieźle. Beka, szczerze mówiąc. Dobra. Małpa naklepie ich? Nie, może ich nie naklepać. Oj, małpa ginie teraz, no. 1 HP. Nie. Co? Co? Nie, nie wierzę w to. Ale farta miała, ale farta miała. 1 HP, człowieku. Nie no, nieźle. Dobra, tutaj co się dzieje? Jin jakiś z ulcikiem. O nie! <laughs> Znowu to samo. Znowu to samo. Ej, patrzcie, jak jest idealnie dosłownie chłopiec po... Ej, jakby stanął w miejscu, to co, nie dostałby od nikogo? Ej, jakby stanął w miejscu, to by go nikt nie trafił. Czy nie? Nie wiem w sumie szczerze. No nieźle. Okej. Smutna minka. Zdąży trafić? Trafi, dobra, ładnie. Co, remisik? Dobra.
Co teraz się wydarzy? Aha, ci już nie grają nawet, znaczy ten Fang zaczął grać, ale Grey nawet nie gra. Chyba już wyszedł. Trafi znowu, nie gadaj. Nie, Sigma, chłop wykierował im cały mecz dosłownie, obie bramki trafił. Niezły ziomeczek. Crow w innych teamach, Crow w moim teamie. <laughs> Okej. No śmieszne, śmieszne akurat ten TikToczek. Dobra, co to za jakieś klauny? Aha, że grają tą taktyką z kitem, też tak grałem <laughs> ostatnio. Też tak grałem ostatnio i prawie miałem kita na 9. Nie, dobiłem 900, 28 rank biłem, no ale potem spadłem. Co, naklepią go, ale Rico tu jest giga mocny. Rico, ja tutaj 1v3 ostatnio ugrałem na TikToka, wrzuciłem akcję. Okej. Naklepię ich Mortisem, nieźle. Ładnie, ładnie. Lećmy sobie dalej, co my tutaj mamy, moi drodzy. Odepchnie ją do strefy? Nie, zostawiam póki co. Ma ulta jeszcze. Dobra, co on tutaj zrobi ciekawego? Aha, on nawet jej nie... Ona się sama naklepie? Nie gadaj. Nie mów, że on nawet nic jej nie zrobi. Nie! Chłop jej nic nie będzie robił, ona sama padnie. No ona teraz padnie, bo ona już dostaje damage. Nie, dobra. <laughs> Tego się nie spodziewałem tak szczerze, no nieźle. Dobra, tutaj co się dzieje? Okej. Ładują tą strefę. Aha, tamtym brakuje dosłownie milimetra, 1% pewnie. Nie, ty debilu, przyciągnąłeś. On jest upośledzony. On jest upośledzony. Jeszcze dostał star playera. Jakiś Estelar. Nie mam pytań, nie mam pytań, widzowie, no niezły ziomek. Przyciągnął go, żeby se chłop wygrał, nie? Dobra, Kruk tu naklepał. Ma ulta. Nie trafia. Aha, i myślisz, że krzaki są puste? No, <laughs> Kruk wrócił do lobby. <laughs> Bez kitu. Kruk wrócił do lobby. Ej, nie, no to mocne, to mocne akurat. Śmieszny TikTok. Pierwszy raz chyba kiedy, moi drodzy, Tymek dał jakiegoś śmiesznego TikToka. Dobra, co my tutaj mamy? Normally watching Bro Talk, dobra. Aha, że widziałem to już, że mapa wraca, to taka mega pusta. Ona będzie pokazana tak, no właśnie, ta mega pusta mapa, tu Piperkami się grało. Więc no spoko, spoko. Tylko tutaj teamy będą, jakiś pamek mi się wydaje, ale zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, tutaj co się dzieje? Frank człowieku trafia bramkę, nie gadaj. Mortis wybroni. Albo będzie fail. <laughs> Dobra, nie, dobra. Tego się nie spodziewałem, XD, tak szczerze. Okej, Code OG, Code Panda tylko. What? Bez kitu! Bez kitu przecież, teraz te nowe mutacje. No i teraz te młode też będą. Uuu, ej, faktycznie. Ej, patrzcie to. XD, człowieku, że to go naklepało. Nie no, nieźle, nieźle, widzowie. Okej, tutaj co się dzieje?
Hypercharge, dobra. Okej, naklepał tego ziomala, który robił taktykę, żeby stać w strefie. No spoko, spoko. Nieźle. Że go w ogóle zauważył, że on tam stoi. To też jest ciekawe. Okej, ładnie wydefił tym Mortisem. No ja tak nie potrafię <laughs> niestety. Ja chciałbym tak grać Mortisem, to bym go wbił wyżej niż na 800. Dobra. Dynamike Sigma będzie. Dynamike Sigma. Wiedziałem. Brama. Ładnie, ładnie. Okej, Piper w innych teamach, Piper w moim teamie. To jest jeleń, widzowie, to jest naprawdę jeleń, przysięgam wam, tak on wygląda. Ej, faktycznie, ej, no to jest jeleń! Człowieku, 1 do 1. To jest jeleń, mówię wam. To jest jeleń na tym nagraniu. Dobra, YouTube, jakiś Arqueta, co to za wariacik jest? Znowu jakiś spocony Dynamike tutaj będzie. Dobra, podskakuję sobie tutaj, ulcika wali. Okej, trafi? Nie, nie! Nie, człowieku! Dobra, trafił. Jezu, ale mis by był, jakby tego nie trafił później, to lipa by była. No niezły ziomeczek. Dobra, Emz jakaś. Co tutaj się wydarzy? Okej. Spoko. I wygrał Leon, który nic nie zrobił. <laughs> No spoko, spoko. Okej, tutaj co się dzieje? Czekaj, nie. Ło! Co człowiek? Nie, dobra, jakim cudem? Nie, dobra, to jest mocne, to jest mocne, to jest naprawdę mocne. Okej, mało co się nie zesrałem na siebie dosłownie. <laughs> Bez kitu, ty! Bez kitu, ja też bym się obsrał. Człowieku, patrzcie to. Chwilę przed tragedią, a tu się ult skończył. Ty, skąd ona musiała strzelać, że się ult skończył? Wytyfy, ej, ja myślałem, że ona całą mapę przetaguje. Yo, ty, ona musiała dosłownie z samego rogu dosłownie strzelić, inaczej to by go trafiło przecież, na pewno. Dobra, lećmy sobie dalej. Minus 10 pucharków. Underdog, dokładnie, to tak jest, no nie ma rel po prostu, mogę powiedzieć. Okej, 27 ranga 800. No dobra, to jest tylko minus 50 pucharków, to jeszcze nie jest źle, bywały gorsze, <laughs> widzę rzeczy. Watch TikTok, okej. See Brawl Stars video, play Brawl Stars, Rage, watch TikTok. No ja tak akurat nie robię, ale jest to możliwe, jest to możliwe. No i też, moi drodzy, w tym momencie dobiliśmy do ostatniego TikToka, więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z TikToku wam się spodobał, że tak, czy czapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się.